Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj mam dla Was taki mały haul zakupowy, co ostatnio udało mi się kupić, tak więc zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Zaczniemy sobie od najlepszej części, czyli od ubrań. Wszystkie ubrania, które zobaczycie w dzisiejszym filmiku, są z H M u. Chyba że mm, znajdę jeszcze coś, czego Wam nie pokazywałam, to Was na pewno powiadomię z jakiegoś sklepu. Ale no co, nie przedłużam i zaczynamy, więc zacznijmy sobie od topów. Bardzo potrzebowałam takich jakichś fajnych topów, które można fajnie wystylizować po prostu ze spodniami. Na lato zdają się one idealnie, więc zakupiłam sobie dwa takie bardziej na co dzień i pierwszy z nich jest to taki biały, zwykły top z małym nadrukiem na środku. Tak się prezentuje pierwszy top. Ten top kupiłam za czterdzieści złotych i jest on wykonany z troszeczkę innego materiału niż następny, który Wam pokażę. Ten jest bardziej prześwitujący, masz, mam też pod spodem czarny stań, więc bardziej go widać, ale jak mam biały, to też delikatnie prześwituje. Nie jest to jakoś mocno przeszkadzające, ale tak tylko informuję, że no ten materiał jest na pewno cieńszy niż ten, który zobaczycie e, następny, ale myślę, że jest to idealny, basicowy top właśnie do jeansów, czy właśnie do spodni garniturowych, jakby serio nadać pod wszystko, więc brakowało mi czegoś takiego. Kolejny top, jaki sobie zakupiłam, jest jednym chyba z moich faworytów, bo tak się prezentuje. Ja mam, słuchajcie, ostatnio obsesję na punkcie szarych rzeczy, więc jest to taki właśnie top w odcieniu szarym z takim biało-kremowym nadrukiem. Uwielbiam ten top, jest naprawdę przecudowny. Tamten top był w rozmiarze X S, więc jak mogliście zauważyć, bardziej opinał moje ciało, natomiast ten był tylko S K, więc wzięłam, po prostu mi się mega spodobało, ale wydaje mi się, że bardzo fajnie to wygląda, zwłaszcza będzie to fajniej wyg-, fajnie wyglądało do jakiegoś może obciślejszego dołu, czy jakiejś spódniczki, czy coś w tym stylu, ale nawet po prostu tak o ze spodniami wygląda naprawdę bardzo fajnie i można go też sobie jakoś tam poukładać. No i tak jak mówiłam, za ten dałam pięćdziesiąt złotych, więc e, tak, ale no ten materiał jest już na pewno grubszy i delikatnie sztywniejszy niż ten poprzedni, ale mi na przykład on nie przeszkadza, nie krępuje mi w żaden sposób ruchów i nie odczuwam jakby różnicy nosząc go na sobie, więc myślę, że jest naprawdę w porządku. Następny top jest zdecydowanie bardziej e, imprezowy i prezentuje się on w ten sposób. Ja ostatnio kupiłam sobie identyczny, tylko że w takich odcieniach niebieskiego i teraz są promocje w H M i i ten top, słuchajcie, identyczny, właśnie fajny, dorwałam za siedemnaście złotych, tak więc słuchajcie, naprawdę stwierdziłam, że biorę.
Iga ma taki sam i powiem Wam, że totalnie się sprawdzają, właśnie mega fajnie wyglądają na jakichś osiemnastkach, w takich, wiecie, typowo imprezach. Tak się prezentuje ta y, koszulka w pełnej okazałości. Ona jest taka asymetryczna, więc fajnie podkreśla tutaj ciało i tak fajnie, wiecie, wydłuża. Ale można też zwinąć tak, żeby była jakby na normalnej długości gdzieś tam podwinąć, jeżeli nie lubicie aż takiej asymetryczności. E, Jest ona delikatnie prześwitująca, jak widzicie, ja dalej nie zdjęłam stanika tego, więc e, no jest on na pewno e, prześwitujący, ale można ją nosić i bez, e, czy właśnie z jakimś takim bez ramionczek, czy jedno ramionczko sobie po prostu odpiąć. Tak więc tutaj e, nie ma problemu, ale wydaje mi się, że wygląda właśnie fajnie, jest taka fajna na imprezy i mega się mieni, więc jakby wygląda przepięknie. Dobra, i teraz mamy chyba moją ulubioną rzecz, którą udało mi się dorwać w H M ie na promocji i jest to ten przepiękny gorset, który idealnie nada się do takich fancy e, właśnie kolacji, czy właśnie na jakieś imprezy. Jest naprawdę mega fajny. Jest on tutaj zapinany na właśnie jakby takie zapinki, jak macie w stanikach i on jest tak właśnie zapinany tutaj z przodu. Tak się prezentuje ten e, gorset. Naprawdę bardzo mm, fajnie jest wykonany, bo tutaj no definitywnie opina, przez to nie obsuwa się totalnie w dół i naprawdę jest prześlicznie wykonany i wygląda przepięknie. I w ogóle znalazłam ten gorset, e, bo tak myślałam, że skądś go kojarzę i okazało się, że dodałam sobie kiedyś outfit e, na Pinterestie z tym gorsetem, albo bardzo podobnym i naprawdę potrzebowałam takiego, więc zabieram go teraz na wyjazd, może będzie na jakiś fancy dinner. Następna rzecz, e, którą kupiłam, jest to sukienka, również w odcieniu szarości i tak ona się prezentuje. Jest to zwykła, obcisła sukienka z właśnie tutaj takim e, wycięciem na udzie. Naprawdę bardzo fajnie wygląda i ma taki fajny, śliski materiał. Troszeczkę się bałam, że będzie się podwijała, ale testowałam i naprawdę jest e, git. No wiadomo, podwija się troszeczkę jak każda sukienka, ale naprawdę jest bardzo, bardzo okej. Jest naprawdę bardzo ładna i ma przepiękny odcień. No i tu jest to właśnie rozcięcie na udzie, więc też fajnie, bo tak nie krępuje ruchów, wiecie, o co chodzi. I ta sukienka, jak i poprzedni gorset oraz ta bluzka błyszcząco biała, e, te rzeczy mam w rozmiarze e, X S. Tak jak mówiłam, błyszcząca koszulka była za siedemnaście złotych, gorset był za czterdzieści jeden, a sukienka nie była na promocji, ale była za pięćdziesiąt pięć złotych, więc też uważam, że naprawdę bardzo, bardzo spoko cena. Jeśli chodzi o następne rzeczy, które kupiłam w H M ie, no to teraz biżuteria jest na promocji, czyli w końcu można ją kupować, bo nawet jak się zniszczy, to nie będzie szkoda. I kupiłam sobie zestaw złotych kolczyków, które prezentują się w ten sposób. Są naprawdę bardzo ładne i jedne mam nawet dzisiaj na sobie, dlatego nie ma jednej pary. I są to właśnie takie z perełką, mega mi się podobają, tak fajnie. Jakby ja kiedyś totalnie nie lubiłam nosić biżuterii, a teraz zauważyłam, że biżuteria mega dużo dodaje jakby do wyglądu twarzy i całkowicie inaczej się wygląda, więc Polecam. <laughs> I kupiłam sobie też naszyjnik, e, taki łańcuszkowaty, ale tylko właśnie w kolorze srebrnym dla odmiany, bo kiedyś miałam taki sam złoty, który dostałam od Kingi i go gdzieś zgubiłam, a bardzo mi się podobał, więc zakupiłam sobie właśnie taki złoty, e, srebrny. I mam taki mały dodatek właśnie dla Was, jeżeli chodzi o ten haul. Więc ostatnio poszłyśmy z Igą na zakupy, ponieważ bardzo chciałyśmy sobie kupić rzeczy potrzebne do zrobienia Memories Book. Tutaj Wam wyświetlę różne TikToki i zdjęcia z Pinteresta, o co mi chodzi. Miałam tego ostatnio pełno na TikToku i stwierdziłam, że jest to naprawdę bardzo fajna rzecz, która na pewno w przyszłości się przyda, żeby właśnie tak wiecie, usiąść, obejrzeć, a nie tylko w telefonie mieć te zdjęcia, a też właśnie stworzyć coś takiego na papierze. Zakupiłyśmy sobie takie sketchbooki w formacie A cztery. Tego nie było, ja to sama zrobiłam, wydrukowałam, zakleiłam te literki taśmą, dlatego się tak odbijałam i je przykleiłam i tutaj jeszcze dodam rok, albo nie będę na razie dodawała, bo nie wiem z ilu lat będzie ten sketchbook, ponieważ ma on mnóstwo kart. Na pewno chciałam zawrzeć te wakacje, chciałam zacząć początek, tu, zawrzeć tutaj początek mojej klasy maturalnej, pisanie matury, studniówka, moja osiemnastka, więc jakby naprawdę mnóstwo rzeczy może się tu znaleźć. Jak nie, to dokupię po prostu jeszcze jeden, bo uwierzy-, uważam, że jest to naprawdę niesamowity pomysł. Mam tutaj jeszcze nic w środku. Pierwsza strona dalej pozostaje pusta. Czekam, aż Iga sprawdzi jedną stronę i zobaczy, czy jest legitna, e, i czy można na niej wywołać zdjęcie. Jeżeli macie jakąś sprawdzoną, e, stronkę, gdzie można sobie zamówić zdjęcia w takim formacie i je wywołać, to dajcie mi koniecznie znać. Kupiłyśmy też sobie mazaki z brokatem, zawsze się przyda. I polecam zacząć coś takiego, bo teraz wszystko tak naprawdę znajduje się w naszych telefonach i fajnie by było mieć coś fizycznego ze sobą, co można by było w przyszłości obejrzeć. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten haul. Pojawi się jeszcze wiele innych, tak więc bądźcie czujni. Nie wiem, jak będzie z systematycznością filmów w tym miesiącu oraz w przyszłym, ponieważ teraz mam mnóstwo y, dosyć długoterminowych wyjazdów i po prostu nie wiem, jak będzie z montowaniem materiałów i ich wstawieniem, ale postaram się być i nagrywać dla Was jakiś content, tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, dzwoneczka, żeby być ze wszystkimi filmami na bieżąco i oczywiście o łapce w górę, a my widzimy się w kolejnym.